A detali w expose Tuska to tam detali nie było za wiele.
O ogół zapytać.
Ja naliczyłem z kilkanaście w sumie obietnic, jak miał pierwsze expose w 2007, złożył ich ponad 200. Moim zdaniem Donald Tusk w swoim expose celowo przez 2 godziny, znaczy półtorej godziny z dwóch pływał na poziomie ogólników, mówiąc pewne no, frazesy, nie bójmy się tego słowa, i snując taką narrację, ja bym to nazwał, że to była narracja mesjanistyczna, to znaczy, że ich obóz ratuje Polskę, ratuje demokrację, ratuje wartości tak zwane demokratyczne europejskie, no i tak naprawdę tam za dużo nie powiedział, a później przeszedł do omawiania, kto weźmie który resort. I tam też konkretów nie było, tylko było wychwalanie, no zapowiedziane, ale bez konkretów.
No, tam były rozliczenia właśnie zapowiedziane.
Także ja uważam, że a te konkrety, które zostały zapowiedziane, to moim zdaniem rząd Tuska się na nich potknie.
Mianowicie?
Na przykład 30% podwyżek dla nauczycieli od 1 stycznia z uwzględnieniem włącznie przedszkoli i uniwersytetów.
Tak jest.
To są ogromne pieniądze i już słyszymy, że jakby zaczynają się jakieś kombinacje, że tak naprawdę to wcale nie ma być taki wzrost, tylko to ma być powiązane ze wzrostem liczby godzin, które nauczyciele mają pracować i jeszcze jakieś tam inne obwarowanie warunki. Nauczyciele są już przygotowani.
Wie pan co, pan minister Śmiszek zmarszczył czoło, ja też marszczę czoło, bo nie słyszałem o takich ograniczeniach.
Absolutnie nie ma takich rozmów. Nie wiem, skąd pan bierze takie
Nic nie słyszałem na ten temat.
No wczoraj media takie informacje podawały, czekam niecierpliwie, natomiast dalej poszła zapowiedź 20% podwyżki dla sektora budżetowego, dla budżetówki.
informacje.
No pytanie, jak szeroko budżetówkę rozumie premier Tusk. Ja generalnie życzę mu, żeby zrobił podwyżki w sektorze budżetowym, bo w wyniku inflacji, którą rozkręcił rząd PiSu, dewalują się pensje ludzi pracujących w budżetówce. Natomiast skąd na to pieniądze, to myślę, że nikt nie ma pojęcia i w ogóle kwestia zadłużenia i równowagi budżetowej zupełnie zniknęła w momencie, kiedy już nowa koalicja przejmuje władzę z debaty, prawda? Ona była na etapie kampanii wyborczej, a teraz zniknęła. No moim zdaniem szybko się zderzymy z ograniczeniami budżetowymi i będzie po prostu korekta tych założeń. Tak samo na przykład zapowiedź tego Ministerstwa Przemysłu na Śląsku. No moim zdaniem to jest czysta fantastyka, to w oczywisty sposób wchodzi w kompetencje Ministerstwa Gospodarki, które już wziął PSL w tym rządzie. Dodatkowo te kompetencje są w tak zwanym Ministerstwie Klimatu, czyli tak naprawdę Ministerstwie Energetyki, w Ministerstwie Aktywów Państwowych, czyli MSP, dawne Ministerstwo Skarbu Państwa. Więc mamy rozproszone kompetencje odpowiadające za przemysł w trzech istniejących resortach. Instrumenty finansowe będą gdzieś pod premierem albo pod ministrem finansów, bo tak miał rząd ustawiony Mateusz Morawiecki. I nagle powołuje się panią, która ma za zadanie stworzyć nowy resort na Śląsku. To się nie uda i w ciągu kilku miesięcy wszyscy się przekonamy.
Dobrze, zobaczymy. To była też obietnica Tuska z kampanii.
Natomiast uda się zatrudnić kilku nowych urzędników.
Pan